Cześć! Dzisiaj y, nagrywamy drugi odcinek, jak się robi motylki. Fajne, to jest fajny sposób dla dzieci. Oczywiście y, potrzebne jest do tego waciki, y, karteczki samoprzylepne, jak potrzebujecie taśmę, nożyczki, flamastrę, takie kredki, klej, bibułę i takie karteczki możecie też sobie wziąć. Oczywiście y, taka jakby tutaj taka mm, rolka, my już sobie obkleiliśmy ją papierem samoprzylepnym i, naj, i możecie sobie linijką y, ten y, papier odmierzyć. O taki. Tak, jest nam potrzebna y, wielokolorowe bibuły. Tutaj. Kolorowe bibuły. Widzicie je? Takie wielokolorowe. I od którego zaczniemy, to już wasza będzie decyzja. Ja wybrałam sobie kolor pomarańczowy. I tak. Ym, teraz weźcie sobie go rozłóżcie. I potrzebna nam jest kredka albo, albo mazak. I teraz weźcie i obrysujcie skrzydła motyla. Ja sobie tutaj wysuwam, bo nie widzę, żeby ten... No. I tak, rysujemy. Tutaj rysujemy skrzydła motyla. Tak bardzo nie umiem skrzydła motyla rysować, ale spróbuję. I taki mi trochę wyszedł. Teraz będziemy go wycinać. Czekajcie. O. I wycinamy go. Wycinamy go. Damy na chwilkę pauzę. Jesteśmy. I tutaj właśnie wycinamy tego motylka.
Na razie to wygląda, tylko nie wiem, gdzie to było. Dobra, i teraz na główce, na główce rysujemy oczka, buźkę i nosek. I teraz, co jest dalej? Teraz potrzebna nam jest ta rolka, bo wiecie jak to, o, tak to trzeba, tak trzeba to zrobić. I albo klejem, albo taśmą przylepię. Fuj, ale wygląda. I teraz kleimy. Nie wiem, która to jest strona. I właśnie tutaj kleimy. O. Kleimy po prostu taki spód o tu. Ja to zrobiłam źle, bo powinnam najpierw sobie odmierzyć, a później to zrobić. O. I nie wiem, jak to mi wyjdzie. Czy dobrze, czy nie. Więc tak, yy, przyklejamy. Wow, ale mi się wyśliznęło. I powinno... I tak mój motylek oto wyszedł. Mój motylek. Tak mój motylek yy, wygl- wygląda. Tak mi wyszedł. O, widzicie, tutaj przykleiłam waciki. O. I teraz. I tak, i właśnie teraz pomyślałam, żeby dać, gdzie to jest? Yy, poczekajcie, żeby dać yy, taką, taką oto właśnie, kom, yy, no jakby na prezencik. I właśnie tak mój motylek wygląda. Jeszcze możecie sobie wyciąć kawałek y, takiej bibuły i możecie ją dać do waszego aniołka. Mi przypomina aniołka, jak chcecie oczywiście.
I tak mój aniołek wygląda. Trochę dziwnie z tą bibułą, ale może być. Ale jak chcecie, to możecie dodać takie pióreczko. Ja mam tam mnóstwo takich pióreczek. Mam mnóstwo i mogę dać sobie. Zobacz, jak chcecie, to możecie zobaczyć. Mam takich pełno pióreczek. O, takie piórka jeszcze mam. Takie mnóstwo mam, po prostu mnóstwo y, tych pióreczek. Więc mam nadzieję, że Wam się podobał mój odcinek. Więc pa, do następnego odcinku. Pa! Pa, pa, pa.